Witam bardzo serdecznie. Klopsy z cukinią bez jajka, bardzo mięciutkie, pyszne. Co potrzebujemy? Mięso mielone, ja mam tutaj pół kilo z łopatki i duża cukinia, płatki owsiane, oliwa z oliwek bez jajek, tym razem bez jajek i zwykły olej na naczynie żaroodporne plus garnek na sosik i taką fajną mieszalnicę. Zaczynamy od tego, że należy umyć cukinię, osuszyć, obrać i następnie będziemy ją ucierać na tarce z dużymi oczkami. Jak już tą cukinię sobie utrzemy, zamiast cukinii możemy mieć marchewkę, możemy mieć jakieś inne warzywo. Jak już ją utrzemy, to dodajemy płatki owsiane. Przepis jest bardzo prosty, a efekt jest naprawdę bardzo smaczny. I oliwa z oliwek. Jeżeli ktoś chce mieć twarde klopsy, to wrzuca jajka. Możemy dodawać różne przyprawy, mięso duszone, shawarma. Tym razem będzie curry indyjska. Szczerze powiem, nie polecam tej przyprawy. Ten wybór nie przypadł mi do gustu, więc wybierzcie inną przyprawę. Następnie mięso mielone mieszamy na gładką masę, z której tej masy będziemy formułować kuleczki, nasze klopsiki. Jak już sobie uformujemy, ugładzimy, to nagrzewamy piekarnik na 200 stopni, bo będziemy wsadzać klopsy do nagrzanego piekarnika. Oczywiście na naczynie żaroodporne należy nalać olej, co by nam się klopsy nie przykleiły. I teraz mam taki patent na to, żeby się nie ufajdać robiąc klopsy, a każdy żeby był równej wielkości. Po prostu łyżka, podziałka na rękę i gotowe. I tak naprawdę zostanie nam troszeczkę na ekstra jeden klopsik. I voilà! Każdy równy, kształtny klops. Tym razem curry nakrywamy i do piekarnika uprzednio nagrzanego. Nagrzał się piekarnik? Nagrzał. Zgasło u góry grzanie. Więc dajemy na 30 minut. Te klopsiki niech se tam posiedzą. Po pół godzinie wyłączamy grzanie i zostawiamy, żeby jeszcze sobie doszły tak 10 minut. Jak już to minie, w sumie 40 minut w piekarniku, to całość wyciągamy ostrożnie rękawicą, bo buzuje w środku, jest bardzo gorąco. Ten sosik po klopsikach z oliwą zostawimy sobie na sos z zagęszczonym mąką.
Klopsy idealne, gotowe do jedzenia, mięciutkie, pyszne, aromatyczne. Przekładamy do miski na bok, aby został nam sam sos. Sos do garnka z tymi farfoclami po przygotowywaniu mięsa i na płytę. Podgrzewamy, a raczej utrzymujemy tą temperaturę, która była, i dodajemy trochę mąki, żeby to zgęstniało. Intensywnie mieszamy, podkręcamy na maksa, żeby doprowadzić do lekkiego wrzenia, ale żeby nam się mąka nie zważyła. I koniec, gotowe. Sos gęsty zrobiony. Odlejemy go do szklanki, taka pół szklanki zostało. I taki klopsik mięciutki, pachnący, przepyszny. Voila na obiad z mięsa mielonego z łopatki wieprzowej.